Ej ty, Piter, widziałeś ostatnie ceny totemów na rynku? Jakoś strasznie zmalały.
Nie no, co ty znowu? Co się dzieje?
No, doszły mnie słuchy, że ktoś sprzedaje totemiarki, przez co samych totemów jest bardzo dużo. Ludzie je wystawiają na rynek, żeby zarobić i ich cena spada.
Kurczę, niedobrze, a wiesz może, kto je sprzedaje?
To byłem ja. Wraz z moimi znajomymi otworzyliśmy biznes, ponieważ potrzebowałem bardzo dużych ilości dolarków po to, aby zakupić wszystkie customowe itemy dostępne na Anarchii. Takich przedmiotów jest 17, a ich łączna wartość wynosi ponad 3,5 miliona dolarków. W poprzednich odcinkach z Anarchii udało mi się zdobyć m.in. siekierę Grincha, która po uderzeniu przeciwnika przywołuje piorun, zabierając wrogowi 30% jego aktualnego zdrowia, oraz rózgę, która odrzuca z potężną siłą niegrzecznych graczy. Te dwa przedmioty były możliwe do zdobycia podczas świątecznego eventu. Tak więc odebrałem swoją pierwszą wypłatę za sprzedanie totemiarki i poszedłem zabrać soul sand, potrzebny do zrobienia wind wodnych w naszych totemiarkach. A jako iż dużo osób farmiło totemy, na rynku było ich ponad normę, przez co ich ceny drastycznie spadały. Ogólnie trochę te ceny totemów znowu spadły, bo teraz najtańsze są po 420, 450, a były możliwe do kupienia za 1000. No, w najlepszym momencie sprzedawałem jeden totem za 1000 dolarków, a teraz, gdy sobie otworzyłem swój własny biznes, gdzie sprzedaję totemiarki, no te totemy znowu poszły <laughs> mega w dół, no ponad 50% ceny poszły w dół, więc znowu wróciliśmy do momentu, gdzie totemy są tanie, a teraz totemy dropią o 50% mniej, a gdy ja sobie otworzyłem ten biznes, to znowu tyle tych totemów jest, że to jest hit. Więc rozwaliliśmy ekonomię serwera, tą ekonomię z tymi totemami. Sprzedając totemiarki zarabiałem na customowe przedmioty, ale cofnijmy się lekko w czasie do eventu wielkanocnego, w którym można było zdobyć nowe eventowe przedmioty. Ale to jest jakiś wielkanocny pomocnik, więc ja bym sobie od niego w sumie zaczął. Wielkanocne wydarzenie trwa od dzisiaj do siódmego. W trakcie tego wyjątkowego wydarzenia każdy gracz będzie miał możliwość zdobycia przeróżnych pisanek, które możesz wymienić na cenne nagrody. Osoby z rangą jajo otrzymują podwójną ilość pisanek. Właśnie, więc sobie tę rangę będę musiał ogarnąć, ale to może później. Tutaj widzę, żeby stworzyć pisankę poziomu drugiego, potrzebuję 32 pisanki poziomu pierwszego, a żeby stworzyć tę pisankę poziomu trzeciego, aż 32 poziomu drugiego. Masakra. Dobra, ale pokaż mi drop z tych pisanek. Dobra, co to jest? To jest w sumie pisanka poziomu drugiego. To fajnie, jakby wylosować z pisanki poziomu pierwszego jedną pisankę, to było fajnie. <laughs> Miałeś pecha, co jest? Czemu to jest jakaś płyta o nazwie miałeś pecha? No i reszta totalny syf, więc z tego jedynie się opłaca pisankę poziomu drugiego. Pisanka poziomu drugiego. O, i tu już jest więcej fajnych rzeczy. Jest pisanka poziomu trzeciego, więc fajnie. Pisklak, są nowe pety. Pisklak i zajączek, fajnie. Lewe jajo. Dzięki niemu możesz wyrzucić przeciwnika w powietrze. Ej, to jest mocne. To jest mocne. Ale czy jakieś użyteczne bardzo? W górę wrzucić? Chyba nie. Chyba raczej nie. To z lewego jaja, z zajączka, z pisklaka i z pisanki poziomu trzeciego. Tylko z tych czterech rzeczy mi się cieszy, nie? Pisanka poziomu trzeciego. To będę właśnie chciał <laughs> chyba najwięcej razy otworzyć. I to jest tak. Marchewkowa kusza. Nowy przedmiot eventowy. Zajęczy miecz i to lewe jajo. Aż trzy nowe rzeczy. Ja pierdzielę. Ślina wściekłego zająca? Stręw dwójka! W końcu. Ale to jest tylko na półtorej minuty, ale no i tak to jest dużo, nie? W sensie stręw dwójka. Ej, to jest OP. Chcę tego dużo. Chcę tego dużo. Więc dobra, chyba to będziemy sobie <laughs> najwięcej otwierać. To fajnie by było otworzyć jak najwięcej. Ale dobra, co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze jest? O, kurczaczek. O, jak pisanki spadają fajnie. To są pisanki? Tak, poziom drugiego.
Wymiar wielkanocny. Świat pełen marchewek, pisanek i przesłodkich króliczków. W tej strefie po śmierci nie tracisz przedmiotów, o, czyli fajne, ale utracisz swoje jajka według następującego schematu rang. Czyli ranga jajo nie traci w ogóle tych pisanek. Czyli fajnie, czyli trzeba sobie tą rangę jajo ogarnąć i mi się wydaje, że wejdź. Nie a, bo tak, marchewkę trzeba było, no tak, zapomniałem. A mam stack marchewek i możemy sobie tam wejść, chyba tu na spawnie wszystko. Odłożyłem sobie niepotrzebne przedmioty do Ender Chesta i zakupiłem customowy przedmiot, jakim jest kosa. I właśnie, można kupić sobie kosę, dzięki której będziemy oślepiać przeciwnika. Ej, można sobie to kupić, zainwestować, bo to jest tylko 146 tysięcy. Mnie w sumie stać, więc kupujemy sobie kosę za 146 tysięcy dolarków i mam kosę. Kosa. Po uderzeniu przeciwnika możemy go przestraszyć, nadając mu efekty utrudniające widoczność. Więc teraz, mając kosę i siekierę Grincha, w łatwiejszy sposób będę zabijał tam graczy, nie? Zabiorę im 1/3 ich życia, oślepię ich, spowolnię, no i będę jeszcze nawalał z miecza 49%, więc to jest dobre combo. Wbijamy sobie, wchodzimy. I no lekkie lagi są, ale widzę, że... Nie gadaj, że to jest jump boost. No i z jump boostem tak mamy walczyć? No dobra, to jest w sumie strefa taka króliczków, ale dobra, no to możemy sobie w ten sposób zdobywać właśnie te itemy. Na strefie wielkanocnej każdy gracz posiada efekty szybkości 1, jump boosta 3 i strengtha, co może nam pomóc albo utrudnić zdobywanie pisanek w tym wymiarze. Dodatkowo w tej strefie nie możemy używać elytr, a po śmierci nie wypadną z nas żadne przedmioty, jedynie 50% naszych pisanek. No chyba że posiadamy rangę jajo, czyli specjalną rangę dodaną na potrzeby tego eventu, wtedy nie wypadną z nas żadne pisanki. Dobra, ej kurde, ale to fajnie wygląda, taki spawn, tylko że wielkanocny, a i tak każdy kica śmiesznie. No i mam tą rangę jajo, nie, więc tutaj nie stracę sobie żadnych pisanek, które zdobędę. No i lecimy, nie? Ja pierdzielę, ej, ale tu jest... Zabiłem, nie mam pisanki, nie mam pisanki. Chyba ziomek nie ma pisanki żadnej. Więc zacząłem pokonywać innych graczy oraz króliczki, z których wypadają pisanki. Ja, jako iż mam rangę jajo, z jednego króliczka zyskuję dwie pisanki. I mam pisankę, mam dwie pisanki poziom pierwszego, ej, to jest mocne. Dostał ktoś raz, dawaj im ten. Oślepiłem Tobiasza. Dawaj mi siekierą. Dostał jeszcze mocno. Ja pierdzielę, ale to jest... Z tym jumpboostem to jest przewalone. Ja się tak nie umiem klepać na jumpboosta, nie? Ile dostałem? Dwa. I z każdego jest chyba po dwa. Nieważne jaki ten. Ej, fajne. Ej, dobra, zabijam ich, ale nie wiem czemu nie... W sensie chyba nie zdobywa się z nich tych. No, ja nie zdobywam z nich pisanek, jak kogoś zabiję. Tylko oni chyba tracą 50% po prostu. Zabijając gracza, traci on 50% swoich pisanek, które wypadają z niego, a my możemy je podnieść. Ty cholero jedna, oddawaj mi to jajko, to pisankę.
Dobra. Ej, wyleciał z niego pisanki dwie. Nice, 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 nice. Czyli jednak wylatują. Ej, mega fajny ten event, mega mi się podoba. Co? On uciekł mi czy zabiłem go? Nie wiem. Ej, co to jest? Co to jest? Co to jest jakiś jump boost? Ej, to jest mega fajny ten. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak bardzo będzie mnie to wkurzało w przyszłości. Więc zdobyłem sobie parę pisanek poziomu pierwszego. Tu jest zajączek, dobra. Kurde mać. Wlazłem tą trampolinę, tu był zajączek. Dobra, zabiłem. I postanowiłem je otworzyć. Otwórzmy sobie może, nie wiem, z 10 i zobaczymy, czy te dalej 13 da się, opłaca się otwierać. Dobra, otwieramy sobie i co wypadło? Miecz, słabo. Ender chest jeszcze słabiej. Zajączek. Nie wiem, czy ten zajączek coś daje. Za chwilę sobie zobaczymy. Zaczarowanie przedmiotu fajnie. Złote marchewki, ok, żelazo, biblioteczki, łopata, znowu coś tutaj się zestakowało chyba. Wełna, nie wiem, do czego mi wełna potrzebna. I drugie królicze jajko, więc fajnie. I czy jak sobie tutaj zespawnię jakiegoś tego królika, tylko też mi wypadnie to jajko, czy nie? Kurde, jak on zapierdziela. Pisanka, nie, nie wypadła mi, no dobra. Czyli nie wiem w sumie po co to jest, ale no spoko, niech będzie. Skoro jest, to jest. Nie opłaca się tych pisanek poziomu pierwszego otwierać w ogóle, więc jak macie je, to sobie zachowajcie. Więc dalej zdobywałem pisanki. Dobra, i mamy stack pisanek i to już kolejna będzie szła. Kolejny stack już będę sobie zbierał. Tu jest jakiś jegomość, Mateuszek. Dobra, wypadły, mam 10 i dwa wypadły, okej, czyli dwie pisanki. Krzysiu, okej. O ty cholero, chciałeś mi zabrać, to ja zabiję ciebie albo i nie. Aż znalazłem jakąś schowaną pisankę. Tu ktoś ma głodną. Ej, znalazłem ten, pisankę znalazłem. I ona zielonych jajek 1 na 10. Ej, fajnie. Ej, czy tu mogę znajdować te pisanki w ten sposób? Dobra. Jak znajdę 10 pisanek, to ciekawe, czy coś odblokuję. O, i z kogoś wypadło. Dobra, dostał z Grincha i z kosy. I dobra, dropło, fajnie. Następnie postanowiłem uzbierać odpowiednią ilość pisanek poziomu pierwszego, tak, aby wymienić je na pisanki poziomu drugiego i otworzyć je. I dobra, jeszcze dawaj tego, jeszcze jedna pisanka i będę miał 2,5 staka, czyli będę miał 5 tych. 5 pisanek poziomu drugiego, fajnie. To jest, o, kolejny jest ten. Bierzemy sobie, znajdujemy to. Pyk, mamy 2 na 10, fajnie. Wielkanocny pomocnik, okej, dawaj. Stwórz pisankę poziomu drugiego. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Pięknie, mam 5 pisanek poziomu drugiego, z których mogą wypaść takie itemy. No fajnie, jakby tutaj wypadło coś, nie wiem, chociażby zajączek. Weźmy sobie tak, to, to, to i zobaczmy, co mi wypadnie.
<gasps> Mam lewe jajka. Zdobyłem lewe jajo. Dzięki niemu, po trafieniu przeciwnika, mogę wyrzucić go w powietrze. Pierwszy customowy item z Wielkanocy z tego roku, więc fajnie, to już sobie kolejny customowy item mam już do kolekcji. Eventowy customowy, więc sobie jedno to jajko odłożę za chwilę. Dobra, i otwieramy dalej. Anarchiczna klata. Ej, no to jest... Ej, to się mega opłaciło w sumie. Okej, 8 zmianek, też fajnie można sprzedać i 2 chorusy, spoko. Czyli drop jest taki w miarę git, więc dobra, to lewe jajo jedno, możemy sobie przetestować. Dzięki niemu możesz wyrzucić przeciwnika w powietrze, więc sobie to przetestujemy teraz. Wbijamy. Dobra, chodźmy sobie do tego, zobaczcie, jak to wybija. To chyba nie ma żadnej tej rampy, takiej tu jest rampa, ale to raczej nie wskoczy na to. No nieźle go wybiło, ja trafiłem nawet. Więc dalej zbierałem pisanki, aby uzbierać odpowiednią ilość do wymienienia na jedną pisankę poziomu trzeciego. A uwaga, aby zdobyć pisankę poziomu trzeciego potrzebuję aż 1024 pisanki poziomu pierwszego. Czeka mnie dużo zbierania, ale na szczęście mam siekierę Grincha i kosę, dzięki czemu z łatwością mogę zabijać innych graczy. Tak więc dalej zdobywałem pisanki. Po kilku godzinach zbierania udało mi się zdobyć fajną ilość pisanek. Dobra, trochę tych pisanek sobie już pozbierałem. Mam tutaj jeszcze stack pisanek poziomu pierwszego w Ender Chestie. Dwie pisanki poziomu trzeciego nawet, więc to już fajnie, to już powoli sobie zbieramy. Postanowiłem także zakupić pety z rynku, ponieważ fajnie byłoby je przetestować podczas trwania tego eventu. Widziałem, że pety są na rynku bardzo tanie. Tu jest zajączek za 9,5 tysiąca, więc sobie od razu go kupię, bo no na strefie eventowej zajączek jest najlepszy. No bo tutaj i tak mamy jump boosta, więc on tutaj tym swoim jump boostem 2, no nic tam nie daje. Szybkość, też mamy szybkość. 50% obrażeń od upadku mniej, no to się nie liczy w sumie. No i przy okazji ten 4 dodatkowe obrażenia, a pet Endermanek daje mi tylko 3 dodatkowe obrażenia, więc to jest o jedno obrażenie więcej, więc sobie go zamieniam i będzie jakiś restart, więc ja pierdzielę. Idealnie w czas zacząłem nagrywać. No a w sumie pisklak to w sumie się bardzo nie przyda tutaj, no bo to nie jest jakieś takie mega przydatne. Pisklak jest za 6000, ale czy on jest taki OP, żeby go kupywać, żeby tracić te 6000 w sumie? No chyba nie jest aż taki OP, bo on nigdy nie staje się głodny, to by nie musiał jeść. A ma plus 2 serca, podwojony drop surowców farm, to w sumie pisklaka nie będę kupował, bo on jest jakiś taki mega OP. Ten zajączek jest najlepszy, więc sobie go nawet odkryję i zajączkiem będę biegał, bo zajączek jest no naprawdę bardzo fajny i w tej strefie się mega przyda raczej. Tak więc z moim zwierzaczkiem, zajączkiem, dalej zdobywałem pisanki z królików, lecz po chwili wpadł mi do głowy pewien pomysł. Dobra, uciekam na spawna, bo pomyślałem sobie, skoro muszę zrobić te itemy eventowe, to teraz jest najlepszy, o kurde, ej, w końcu to zaktualizowali. Teraz jest najlepszy moment na to, żeby zakupić sobie kuźwa ile to jest tych jajek, że to będzie idealny moment, żeby kupić customowy przedmiot z eventu z tamtego roku, czyli marchewkowy miecz, który kosztuje no 195 tysięcy, więc mogę sobie w sumie w to zainwestować. I ziomek, którego uderzymy tym mieczem, jest zamrożony po prostu na sekundę, więc mi się wydaje, że fajnie sobie będzie teraz to Kupić i polatać z tym mieczem. Ten miecz bardzo mi pomoże w walce z innymi, ale to zobaczycie później. Teraz dalej zbierałem sobie pisanki. W tym eventowym wymiarze nie można używać elytr, przez co zablokowano możliwość szybszego przemieszczania się, co lekko mi przeszkadzało. Postanowiłem więc coś z tym zrobić. Pa, ile pisanek, ile pisanek. I tu jest jakaś pisanka jeszcze jedna, niewidzialna. I planowałem sobie jeszcze kupić wędkę surferka. Wędka surferka. Ta niezwykła wędka zapewni mi zdumiewającą zdolność przyciągania się do bloków i graczy, tworząc zupełnie nowe możliwości walki. Tutaj nie ma elitry, przez co ciężej się poruszać z tego miejsca do tego na przykład, więc planowałem sobie kupić i chyba sobie nawet kupię wędkę surferka za 413 tysięcy. Odrobi się, odrobi się, ale to mi się może w sumie przydać. Mam wędkę surferka. Więc zdobyłem kolejny customowy przedmiot i mogę dodać go do mojej kolekcji. Nigdy tego nie miałem, zobaczymy, jak to w ogóle działa. Aha, ej, myślałem, że nie mogę w tym, że nie mogę jakby w tym wymiarze, bo coś pisało na czacie. To się nie niszczy, więc fajnie. Oj, mam takiego zajączka, szybciej się do niego zboostuję i mogę ukraść komuś tego zajączka sprzed nosa. Więc fajnie, fajnie, fajna inwestycja mi się wydaje. Co tam? Można SS, za pisankę, za pisankę. Ile mi dał? O kurde, pół staka pisanek mi dał, dobra, dawaj, masz. Z marchewkowym mieczem. Tak więc z moimi nowymi itemkami zdobywałem kolejne pisanki. Tu jest dużo króliczków. I chłop nie będzie wyrabiał, nie? I sobie takiego netherite'a zabijamy na luzie, nie? I ucieknie mi, patrzcie, ucieknie mi. Ucieknie mi trampoliną, no ja pierdzielę. Zrobię sobie taki komp, patrzcie, idziemy po niego. O, uciekł, pa, jaki chłop. Siekierą Grincha. Oślepiamy. Zamrażamy. Nie może się ruszać. I teraz daję mu kryty. I chłop musi jeść. Nie wyrobi. Bo jeszcze mam tego peta zajączka, przez to zadaję mu o wiele większe obrażenia. Ej, patrz, chłop nie wyrabia. Chłop nie wyrabia. Aż kolegom przyszedł pomóc. Kolegom przyszedł pomóc. Dobra, zostawię go, bo to jest Giewip. To i tak w sumie dużo bym z niego nie dostał jajek. Zbierając pisanki, pomyślałem, że zdobędę ich więcej, gdy ktoś będzie pomagał mi je farmić. Tak więc znalazłem dwóch chętnych widzów, którzy wraz ze mną zbierali pisanki. Po chwili farmienia akcja dominacja zawołała mnie na wymianę. Tak więc nie chciałem zwalniać tempa i dalej zbierałem pisanki, aby gdy będę je otwierał, na pewno zdobyć wszystkie nowe eventowe przedmioty. Zbierając pisanki, przypomniałem sobie, że po prawej stronie mam informację, ile jajek znalazłem. Miałem odnalezionych 8 na 10, więc postanowiłem odnaleźć resztę. A więc, nagrodą za znalezienie wszystkich 10 pisanek są dwa lewe jaja, które bardzo wysoko wybijają przeciwnika.
Po odnalezieniu wszystkich jajek, mój team od pisanek dostarczył mi kolejne dostawy. Korzystając z chwili, chciałbym zachęcić Cię do zasubskrybowania mego kanału z dzwoneczkiem oraz do zostawienia łapki w górę. Dziękuję.
Idę zbierać jeszcze więcej.
Tak więc wymieniłem wszystkie pisanki poziom pierwszego na poziom drugi i po chwili zauważyłem, że zbliża się godzina wściekłego zająca. Postanowiłem pójść do jego nory, aby spróbować go zabić i zyskać jakieś mocne itemki. Tak więc wściekły zając się zrespił, ale to, co się tam działo, to istny młyn. Niestety nie udało mi się go zabić, ale poza wściekłym zającem jest także drugie wydarzenie w tej krainie, a mianowicie event spadających jajek. Podczas niego z nieba będą spadać pisanki poziomu pierwszego i rzadziej poziomu drugiego. Niestety podczas gry nie udało mi się doświadczyć tego eventu i nie mogłem cieszyć się ze spadających pisanek, ale za to znalazłem na mapie ukrytą norę z króliczkiem, która była easter eggiem. Tak więc po kilkunastu godzinach zbierania w końcu udało mi się uzbierać bardzo dużą ilość pisanek poziomu trzeciego. A jako iż event powoli dobiega końca, jest to ostatnia szansa na wydropienie z pisanek nowych eventowych przedmiotów. Tak więc postanowiłem otworzyć zebrane pisanki poziomu trzeciego. Więc ja sobie tych pisanek trochę pozbierałem, mam już 23 pisanki poziomu trzeciego, 55 pisanek poziomu drugiego i tu jeszcze parę pisanek poziomu pierwszego, więc sobie to wszystko za chwilę przemienimy. Zmienimy sobie je na pisanki poziomu drugiego i ostatnie, jeszcze mi zostało 27 pisanek poziomu pierwszego, które sobie możemy otworzyć. Może coś ciekawego wypadnie. I mam stack pisanek poziomu drugiego. Dobra, wymieńmy sobie jeszcze te dwie pisanki, te 64 pisanki poziomu trzeciego na dwie pisanki poziomu trzeciego i mam 25 pisanek poziomu trzeciego. I chodźmy sobie w losowe i proszę, jakieś naprawdę bardzo fajne itemki. Chciałbym, żeby z tych pisanek, z tych 25 pisanek poziomu trzeciego mi dropnęło. Więc dobra, pierwsza pisanka. Stack serc. Elytra! Dropnęła mi elytra z drugiej pisanki. To jest, zapowiada się bardzo dobrze. Pisklak, fajnie, taki eventowy zwierzak, więc fajnie. Powiększenie Ender Chesta. To też jest mega OP, też jest mega mocne. Ja sobie Ender Chesta powiększyłem na maksa, już więcej się nie da jakby go powiększyć, więc to będę musiał sprzedać. Kolejne. Stack serc słabo. Stack zaczarowań, ok, jeśli by dropnął miecz, to będzie fajnie, sobie można go zaczarować. Zajączek na 30 dni, spoko. Anarchiczna klata 2, spoko. Stack serc słabe. Stack zaczarowań słabo. Obrażenia krytyczne. Ej, obrażenia krytyczne dobrze, ale to chyba jakby potaniało teraz na rynku. Kolejne obrażenia.
Ślina wściekłego zająca, okej, mam strefa dwójkę, ale ja bym chciał, kurde, ja bym chciał te dwa customowe itemki sobie wylosować. Ale no kurde, ej, chciałem dropnąć coś fajnego. Kolejny raz ślina wściekłego zająca, okej, to jest fajne, bo to jest strength dwójka, ale tylko na 1,5 minuty. Kurde, 7 pisanek mi zostało, ej, ale i tak, to, że mi dropnęła elytra, to jest mocne, to jest naprawdę mocne. Druga elytra! Druga elytra mi dropnęła! Ej, dobra, jak się nie uda wydropić z tych 6 pisanek jeszcze ani miecza, ani kuszy, to ja chyba sobie po prostu tą elytrę sprzedam i kupię te customowe itemki eventowe, no bo ciężko jest to wydropić, a fajne itemy dropią, naprawdę. Dobra, druga elytra, odkładam sobie elytrę. Zaczarowania, nie wiem co. Pisklak. KRÓLICZY MIECZ! KRÓLICZY MIECZ mi dropnął! KRÓLICZY MIECZ. Po uderzeniu przeciwnika blokuje możliwość skakania na 4 sekundy. Jest! Jeden itemek już zdobyty, ale wątpię, że teraz z 4 mi dropnie jeszcze kusza. Dobra, odkładam sobie króliczy miecz. I dobrze, ej, mam raz, dwa, trzy, 3,5 staka zaczarowań, czyli będę sobie mógł z tych 3,5 staka zaczarować ten króliczy miecz na jakieś fajne procenty. Dobra, czyli to jest fajne, fajnie mi dropnęło. To jeszcze proszę, kusza marchewkową. Marchewkową kuszę i będę zadowolony. I to już będzie wszystko. Lewe jaja, spoko. Coś znowu, chyba pół staka zaczarowań, bo mi się nie pokazało w pasku. I ostatnie. Proszę, proszę, kuszę. Marchewkowa kusza. Drugi króliczy miecz, zajęczy miecz, drugi zajęczy miecz. Tak, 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 co mi podropiło? Podropiło mi to, ślina. Tu jest cały mój drop z tych 25 pisanek, które sobie otworzyłem poziomu trzeciego. Najbardziej jestem zadowolony w sumie z tych dwóch króliczych mieczy i z dwóch elit. To jest no najpotężniejsze. Dwie śliny wściekłego zająca też fajnie. Żałuję troszeczkę, że mi nie dropnęła ta marchewkowa kusza, bo ją też bym chciał sobie przetestować. Więc z wydropionych króliczych mieczy i zaczarowań postanowiłem spróbować zaczarować moje miecze na jakieś fajne procenty. 34%. Okej, to są fajne procenty i niecałego pół staka mi dropnęło. Te 34% mogę sobie w sumie zachować, bo 34% jest fajne, ale no to też nie jest jakoś mega dużo. I sobie zaczaruję po prostu ten drugi króliczy miecz, który mi też dropnął. I tutaj jeśli jakieś fajne procenty mi wydropią, to tamten sobie dalej będę zaczarowywał. A jeśli nie, no to trudno. 33% to nie jest to. 33% to jest za mało. Mamy już tamten miecz 34%, więc sobie ten czarujemy dalej, bo ja chcę tutaj więcej procent na tym mieczu. No i 17%. To jest mój oficjalny wynik na tym mieczu. No bo już więcej tych zaczarowań nie mam. Miecz ze słabszymi dodatkowymi obrażeniami postanowiłem sprzedać, a za dolarki zyskane z miecza zakupiłem marchewkową kuszę, ponieważ event dobiegał końca i nie zdążyłbym już uzbierać kolejnej pisanki do openingu. Więc na koniec eventu poszedłem na wielkanocną strefę przetestować mój króliczy miecz. No i testujemy, jak działa ta bestia, jak działa króliczy miecz. Więc napadnijmy sobie jakiegoś samotnego zbója, na przykład tego, nie uciekniesz mi. A ty cholero, chciałbyś uciec, nie? Dobra, biorę Eustachego, żeby się tylko dogonić. Zajączek, żeby... Nie dogonię go. On ucieknie do tych zasranych tych, dobra, nie gonię go. Dobra, chcę jakiegoś netherite'a, dawaj mi tego. Dawaj mi zajączka, żeby więcej obrażeń dostawał.
Przecież on, nawet nie muszę, dobra. Dawaj mi miecz. Dobra, użyłem miecza. I on nie może skakać. I nie mógł skakać, ale tu była ta trampolina cholerna i mi uciekł. Gdzie nie mógł skakać, więc fajnie, ten króliczy miecz fajnie działa. Następnie dodałem do niego customowe enchanty, które zdobyłem w poprzednim odcinku. Po chwili mój króliczy miecz sprzedał się, więc ja mogłem zakupić i przetestować marchewkową kuszę.